Witam wszystkich, z tej strony Tomson, witam was tutaj serdecznie na kanale P C Master. W dzisiejszym materiale przedstawię, co to jest i jak włączyć funkcję Smart Access Memory na kartach graficznych od Radeona R X pięć tysięcy wzwyż. Do poprawnego działania takiej technologii musimy mieć procesor A M D Ryzen serii trzy tysiące lub nowsze, płytę główną A M D serii pięćset. Jeszcze taką rzecz dodam, że wsparcie Smart Access Memory jest również dostępne na płytach na chipsecie X czterysta siedemdziesiąt i B czterysta pięćdziesiąt. Są one dostępne poprzez nieoficjalny BIOS, który musicie sobie wgrać z oficjalnej strony producenta do waszej płyty głównej. Więc to też jest taki miły aspekt, że starsze chipsety są też wspierane w tej technologii. Oraz kartę graficzną A M D Radeon serii pięć tysięcy lub nowszą. Musimy mieć równie dobrze zainstalowany najnowszy BIOS płyty głównej oraz najnowszy software od A M D Radeon Software. Gdy już te rzeczy są spełnione, możemy przystąpić do uruchomienia Smart Access Memory. A więc przechodząc do pierwszej części, wchodzimy sobie w nasze oprogramowanie A M D Software Adrenalin Edition i mamy coś tutaj takiego jak A M D Smart Access Memory. Musimy, żeby to włączyć, przesunąć ten suwak na pozycję włączoną, tak jak ja mam w tym przypadku. Musi się tutaj świecić on na czerwono. W BIOSie natomiast musimy włączyć dwie funkcje. Above cztery G Decoding musi być włączona oraz Resize Bar Support musi być enabled. Gdy już to włączycie, restartujecie swój komputer i możecie cieszyć się zwiększoną wydajnością na platformach A M D, tak jak wcześniej wspomniałem. A teraz pokrótce postaram się wyjaśnić, co ta technologia tak naprawdę nam daje. Technologia A M D Smart Access Memory działa na tej zasadzie, że nasze G P U wykorzystuje całą przepustowość linii P C I Express w celu właśnie usunięcia wąskiego gardła, poprzez co zwiększa wydajność i procesor z naszą kartą graficzną działa w stu procentach z wykorzystanym potencjałem. Przez co zwiększa nam to wydajność naszej jednostki, na której mamy kartę A M D oraz procesor A M D, przez co możemy się cieszyć w grach większą wydajnością F P S i większymi możliwościami naszego peceta. Polecam to sobie włączyć, jeśli macie jednostkę całą na A M D stworzoną, bo w taki w sumie darmowy sposób możecie zwiększyć sobie wydajność waszej jednostki centralnej.